W dwa tysiące dwudziestym drugim osiągnąłem jedne z lepszych wyników matur w Polsce. Po ponad dwunastu latach obserwacji zrozumiałem, że jedyne, co mnie różniło od innych, to strategie, jakich używałem. W tym filmie nie tylko dowiesz się, dlaczego większość osób nie umie się uczyć, ale też poznasz cztery przydatne metody, które sprawią, że będziesz uczył się o wiele lepiej. Rozdział pierwszy. Jak uczy się zjeb? Na początku wyjaśnijmy sobie, co większość ludzi robi źle. Uczą się pasywnie, czyli ograniczają się tylko i wyłącznie do czytania materiału, aż w końcu go zapamiętają. Przypomnij sobie sytuację, jak musiałeś nauczyć się rozdziału podręcznika do szkoły, więc przeczytałeś go sobie i czułeś się zajebiście nauczony. Potem załóżmy, że poszedłeś srać i po sraniu ogarnąłeś, że pamiętasz może piętnaście procent z tego, co przeczytałeś. To jest efekt pasywnej nauki. Przez to, że włożyłeś w naukę tak mało wysiłku, twoja pamięć stwierdziła, że czytałeś jakieś randomowe gówno i wypierdala to do kosza. Więc jeśli nie przeczytałeś tej rzeczy jeszcze kilka razy, to miałeś słabe efekty w nauce. Podam ci teraz złotą regułę nauki. Żeby mieć z wiedzy jakiś pożytek, musisz ją zapamiętać, musisz ją zrozumieć i musisz wiedzieć, jak jej użyć. Jeśli któryś z tych warunków jest niespełniony, to wiedza jest kompletnie useless. Co z tego, że na przykład zrozumiałeś jakiś wzór i wiesz, jak go użyć, jeśli nie będziesz o nim pamiętał? Albo co ci da zapamiętanie i zrozumienie jakiegoś faktu z książki, jeśli nie umiesz go użyć? Jak się uczysz, to masz z tego czerpać korzyści, a nie marnować czas. Metody, których ja używam, są stworzone w oparciu o złotą regułę nauki i zagwarantują ci one ogromną poprawę wyników w twojej nauce. Rozdział drugi. Aktywna nauka. Im bardziej jesteśmy zaangażowani w naukę, tym więcej zapamiętujemy. Na tym opiera się aktywna nauka. Teraz pewnie sobie myślisz, ale jak mam z tego skorzystać? W trakcie czytania staraj się sobie zadawać pytania dotyczące tego, co czytasz i notować je na jakiejś kartce albo w zeszycie. Na przykład załóżmy, że czytasz fragment podręcznika o funkcji pieniądza w świecie. Po przeczytaniu go powinieneś zapisać sobie pytanie, jakie są funkcje pieniądza. No jak skończysz czytać powiedzmy rozdział, to odpowiadasz z głowy na wszystkie pytania. Możesz też podkreślać najważniejsze fragmenty albo je zakreślać, ale tylko jako dodatek. Jeśli robisz zadania z na przykład matematyki, po niektórych zadaniach wymyśl sobie wniosek i go zapamiętaj albo też zapisz. W ten sposób bardziej się zaangażujesz, co naturalnie sprawi, że lepiej się nauczysz. Pytania i wnioski, które sformułowałeś, najlepiej jest przechowywać w formie listy, bo łatwiej się z tego powtarza, ale o powtarzaniu później. Rozdział trzeci. Używaj swoich własnych słów. Na spisane przez siebie pytania musisz odpowiadać swoimi słowami. Jeśli nie jesteś w stanie opisać czegoś, o czym czytałeś, nie kopiując słów z książki jeden do jeden, to znaczy, że jeszcze nie opanowałeś do końca materiału. Ty chcesz zrozumieć materiał, a nie wykuć się go na pałę. Wbrew pozorom to jest bardzo ważne, no zmuszasz się jeszcze raz do przetworzenia informacji. W zeszłym roku, jak uczyłem się do jednego z egzaminów na studia, to czytając wykład włączyłem autopilota i pisałem odpowiedzi dokładnie w takich samych słowach, jak było w prezentacjach. Poskutkowało to tym, że może i pamiętałem materiał, ale go nie rozumiałem. W efekcie pierwszy termin ujebałem, ale stosując już prawidłowy sposób, drugi został przeze mnie rozjebany. Co by było, jakbyś zapytał się Elona Muska, jak zbudować rakietę, a on by używał zaawansowanych zwrotów, takich jak proces izowolumetryczny albo oksydator. Ogólnie to chuj byś zrozumiał.
Mózg musiałby wytłumaczyć ci trudne pojęcia, używając bardzo banalnych słów, a do tego potrzebne jest naprawdę bardzo szczegółowe ogarnięcie tematu. Zanim zaczniesz się uczyć, to załóż, że ten materiał będziesz musiał wytłumaczyć jakiemuś beginnerowi. Podświadomie zmuszasz się do tak głębokiego zrozumienia tematu, że na luzie dasz radę wytłumaczyć go w prostych słowach. Poprawi to twoje efekt. Możesz jednak pójść o krok dalej. Możesz to faktycznie komuś wytłumaczyć. Powiedzmy, że przeczytałeś ciekawy rozdział książki o psychologii. Aby utrwalić sobie tą wiedzę, znajdź ziomeczka, co też interesuje się psychologią i spróbuj mu to przedstawić tak, żeby w stu procentach zrozumiał, o co ci chodzi. Postaraj się też mówić o tym z taką samą zajawką, jak o czymś śmiesznym, nie wiem, z na przykład Instagrama. Będzie wam wtedy po prostu fajniej. Wiesz już, jak uczy się zjeb. Znasz też trzy metody, które poprawią twoje efekty w nauce, ale to nie koniec. Jeśli nie zrobisz tego, o czym zaraz ci powiem, wszystkie twoje wysiłki pójdą na marne. Pamiętasz, jak na początku filmu powiedziałem ci, że ucząc się pasywnie, po krótkiej chwili zapominamy zdecydowanej większości rzeczy, których się nauczyliśmy. Na tym wykresie widać, że na ogół ludzie szybko zapominają. Zanim jednak wytłumaczę ci moją metodę powtarzania, zwróćmy uwagę na to, że większość wiedzy ulatuje nam w ciągu pierwszych kilku dni. Moja metoda eliminuje ten problem, bo skupia się głównie na początkowym okresie po nauce. Polega ona na tym, że przerwy między powtarzaniem materiału wydłużają się dwukrotnie, zaczynając od jednego dnia. Załóżmy, że pierwszego lipca nauczyłeś się jakiejś ciekawej rzeczy. To, czego się nauczyłeś, najpierw powtórzysz jutro, czyli drugiego lipca, potem za kolejne dwa dni, czwartego lipca, a potem za cztery dni, osiem, szesnaście, aż do trzydziestu dwóch dni. Dalej nie ma sensu już tego powtarzać, bo na tym etapie będziesz już prawie na zawsze pamiętał wszystkie istotne informacje. Poza tym, no nie oszukujmy się, nikt już nie będzie chciał tego dalej powtarzać. Tworząc listę złożonych podczas nauki pytań, znacznie ułatwisz sobie powtarzanie. Lista jest bardzo przejrzysta, więc nie stracisz czasu na szukanie informacji, a ponadto wystarczy, że odpowiesz na wszystkie zadane przez ciebie pytania swoimi słowami i już odświeżyłeś wiedzę, już jesteś gotowy. Mam nadzieję, że pomogłem. Na szczęście jest jeszcze wiele rzeczy, których możesz się ode mnie dowiedzieć, więc kliknij w film i miłego oglądania.